Co jest? Aha, porada. Aha. Ej, a gdzie tam ten frajer? Co? Już skończył kurwa podchody? Bardzo dobrze. Bo tu jest mój żołnierz i on będzie pilnował.
Where's the robber?
Będzie pilnował, jak nie, to pierdol. Chyba że gdzieś tutaj jest. Mhm. O. Nadanie tytułu, jestem obywatelem, jak pięknie.
Congratulations.
Ubiegaj się o stanowisko. Przedstawiciel gildii, oprawca. No dobra, przedstawiciel gildii, bo nie mam innego. Za mało pieniędzy! Za mało pieniędzy! Szybko, szybko musimy coś sprzedać. A co ja mogę sprzedać? To mogę sprzedać? I tego z 5 mogę sprzedać. O, proszę. Idź. Szybciutko, szybciutko. <clears throat> Tak to bywa, że ja muszę tutaj, kurczę, ubiegać się o stanowiska, jakieś inne pierdoły. Dobra, ubiegaj się o stanowisko. 5. Noż, chyba ile? 250, kurczę. Nie mamy tyle hajsiwa.
The wildlife breathes.
Musimy coś sprzedać. O, fajnie. Szybko, wózek, tu, o, dobrze. Na... Kurwa, ale to, dobra. Robisz tak, sprzedaj szybko. Raz, dwa, raz, dwa, zaraz kurczę mnie ubiegną.
No road is too long. Ego sum kisum.
Już na pewno idą tu jacyś inni frajerzy, chcą się ubiegać o moje stanowisko. Nie ma. Nie! W ogóle, kurde, nigdy się nie rozglądam jak. Bardzo ładny gmach. To naprawdę ładny gmach. Ej, tutaj niedługo będą moje bardy. Co jest? Dyplomacja. Zmienił się z paką agresji na neutral. No i spoko, może być.
Ego sum kisum.
Ktoś do mnie pisze. Ktoś mnie nie lubi.
Divide and conquer.
I want to apply for an office.
Chciałbym ubiegać się o stanowisko.
Please note this for the next council meeting.
The city.
No i bardzo fajnie. Moja noga już jest prawie zdrowa. Ty, stary!
The demand at a counting house has expired. War materials are being offered at favorable prices in a counting house.
O kurczę, tutaj było dużo ludzi, ja ich nie wpuściłem. Ojej, halo, przepraszam. Wy chcieliście na nabożeństwo iść. Ajajaj. Trudno. Nie, żebym się ja tym jakoś przejął. Dobra, będziemy nakurwiać hostię. Więcej ludzi w pracy to lepsza produkcja. Chociaż kurde, nie... No przyspiesza to sporo. No dobra. Nakurzacie hostię.
Będziemy je sprzedawać. Dobra, hostia nie jest zła. Kurde, przydałby mi się dodatkowy pracownik. Co wy na to myślicie? Więcej? Ja.
Nothing.
Więcej ludzi to większe wydatki. Więcej opłat. Ej, tutaj pada tak samo jak u mnie na zewnątrz. A nie mogę więcej ludzi, ale mogę zwiększyć miejsce w magazynie, to by się przydało. I pojemność magazynu. Przydałoby się, ale na razie to są wydatki, które będą bardzo ciężkie. No kurde, nie będę robił nabożeństwa dla jednego człowieka. Pojebało was? Ile ja z was wyciągnę pieniędzy? Prawie nic. Gdyby przyszło was 10, no dobra. No to już bym coś zrobił. O. Żelazne naramienniki 55. Pieczenie wo... A ty co odpierdalasz? Ty, gościu, co ty za szejse robisz? I widzicie, już się wyleczyłem. I co tam, i tutaj robię problemy. Nie, o, bo jestem chory, złamałem sobie nogę. No weź to troszkę.
The wagon creaks.
To trochę głupie, ale cóż.
Might hurry.
Dobrze, ten patroluje. Już niczego się nie boję. Okej. Nowym przywilejem mogę mieć dom. Mogę się ubiegać o stanowisko, pięknie. Ubieganie się o stanowisko jest zawsze najlepsze. Co? Porada. Spierdalać mi z tymi poradami, kurde, co ja sobie nos nimi wytrę. 400. Było troszeczkę lepiej. Kurde, ja nie umiem gospodarować pieniążkami. To jest złe. Dobra. Andrzeju, jebnij nabożeństwo. Może ktoś jeszcze przyjdzie. Co mamy, kurde, dopiero 14 godzinę. Kurde, młoda godzina. Boże się, kurde, kazanie nie robi. Ale spoko. Pierdolniesz kazanie, że mucha nie siada. Mhm. Tak. C.
Oj. Myk, myk.
Wagon is rolling.
Jest drobny problem. Bo powoli kończy mi się ziarno, a ono jest chyba dosyć drogie. Ojejku, panie, ale mnie zlagowało. Pędź tam, oczywiście. 70, 65, to prawie 135, dlaczego nie 140? Gnoje. Oszukujecie mnie. Na pewno, kurczę, ja już znam takich jak wy, no. No wejdź do tego pieprzonego kościoła. No tak, tak, oczywiście. Idź sobie, idź sobie, kurde. Ja wiedziałem, że kurde, robić wam kazania o tej porze to jest głupota. Ale nie. Ja to przyjdę do kościoła, będę sobie stać pod drzwiami, może mi pierdolnie kazanie. A jak wiem, że ci pierdolną kazanie, to kurwa aż se wysłać. Szmato. Do kościoła, kurwa, ladacznico jebana. Aleksandro Markwita. Ech.
Here I am.
Ludzie, wy jesteście tak głupi. A swoją drogą, tutaj polityka. Trzeba, o, dobrze, on mnie lubi. Tutaj trzeba teraz tak pokonwersować. Powiedzieć komplement.
Alea iacta est.
Gdzie ty kurwa jesteś?
And now what?
No, no nie rób scen.
Errare humanum est. Huh?
Dude, nie rób scen. No, podejdź.
Ardua prima via est.
Podejdź. I teraz tak, polityka.
Just what happens today.
Tutaj, o, spróbuj przekupić tu. Tak, tak, to działa, to zawsze działa. 29, kurwa, mogę tak. Co?
It will be interesting to see just what happens today.
Co się, co? Jeszcze raz.
Alea iacta
Miejsce nie
No matter how often I
est.
droga do wybranego celu.
go through this, I always find it incredibly exciting.
Yes? Variatio delectat.
Aha. Ale dlaczego? No dobra. A, spróbuj przekupić jeszcze raz.
No matter how often I go through this, I always find it incredibly
Cui bono?
Well, I'm
exciting.
Gdzie ta kurwa jest?
Will the challenger be elected? I'm afraid I'm of a somewhat different opinion.
Well, I'm afraid I'm of a somewhat different.
Will the challenger be elected?
Nie ma drogi do celu. Ale jakby... Ona tutaj jest, Lina. No fajnie. Ech. No dobra, trzeba to przyspieszyć, trzeba zrobić z tego kurwa jakieś... No wiedziałem, że to jest suka jebana.
Tak, teraz trzeba się uśmiechać, szczerze ząbki. A jednego sfela nie ma.
Worthy members of the council, I declare today's...
Yeah! Jego głos jest nieważny wtedy.
Let us now the following
The honor...
Tak.
person.
Tak.
I shall allow...
A więc tak, troszeczkę to spowolnimy. Tutaj, gościu robi na mnie. Więc tutaj. Halo. No, kurwo. O. Tak.
Ardua prima via est.
Thank you very much. Seldom have I had a more pleasant conversation.
Alea iacta est.
You, sir, are a charmer.
Tak.
Thank you.
I? Nie zmieniłaś zdania? Czy no. I takim sposobem normalnie dziękuję. Chuj wam w dupę, frajerzy.
It is time to decide on the application.
Tak się kurwa pracuje w polityce. Nabij, nabij.
The election is herewith decided.
Winszujemy, gratulujemy.
Yahoo!
Wcale nie wiedziałem, że to tak będzie.
Let us now debate about the following seat of
The following...
Dobra, i teraz patrzcie, jak czas nagle kurwa przyspiesza i obrady nie trwają cały dzień.
office.
We will now vote.
A wiecie, co jest najpiękniejsze? Wystarczy, że teraz pójdę level w górę i nie jestem z nią na złym statusie. To jest fajne. Okej. Mam wystarczający pieniądz. Okej. Dobra.
Ego sum qui sum.
Ubiegaj się o stanowisko. O kurwa. Kurde, aż 700 golda. Na razie się nie będę ubiegać. Bo musiałbym ćwiczyć. O, dobra. Jest godzina... Kurwa, mać. Szybko, szybko! Szybko do kościółka, szybko! Musisz jebnąć kazanie, musisz być kurwa zajebistym księdzem. Co? Jakoś kazanie. Naprawdę? Ja nie mogę już jebnąć kazania? A, ej, no serio?
They do.
Myślałem, że to od postaci zależy. Ile, jaka jest kurde, co? 8 godzin? Ty kurwo. Zrobiliście mnie. Ja wam zaufałem, bando szubrawców. Zapamiętam to sobie.
That won't take long.
A ci już stoją. Halo, straż!
Spoko. Ja zaraz wam kurwa żółta pizdo na jebnę taką kontrolę. Tkania. Kontrola. Pewnie. <clears throat> Ja mam pod sobą kurwa sanepid w szmaciarze. Wy myślicie, że wydymaliście Freda, a teraz Fred wydyma was.
A dynasty has come to an end. Eliminate your competitors.
No tak, wyeliminuję. Są już tylko czterech. O kurczę. Jedna dynastia już padła. Nakaż kontrolę, zwierzchnictwo nad telewizorami. <laughs> I co? I co? Aha. I co, jak? No, trzeba się przypierdolić o byle co. Bardzo dobrze. Ja wam kurwa dam. Nie będziecie mi się tu napałętać.
In vino veritas.
No ja pierdolę, dlaczego? Tyle ludzi chce, kurwa, mszy. Przyspieszmy to. Bardzo szybko przyspieszmy.
Production has been interrupted.
Szybko! Noż kurwa mać, naprawdę. Szybciej. No. Na jednej osobie już to nie warto. Chociaż. Jebnę se kazanko. No co mi szkodzi, no i tak za 8 godzin dopiero będę mógł zrobić następne. No przecież trzeba namawiać do złego.
I hope I don't get robbed.
Beauty purpure spiritu. Beauty purpure spiritu.
Ja ci dam tutaj pochwalną, tu kurwa nie mogę. W sumie... O, panie, kurwa, ile levelu. Krasomówstwo, charyzma, więcej charyzmy. Jeszcze. Chociaż kurwa.
Takie rękodzielnictwo. Teraz przyda się jakiś poziom. Głęboki sen, mentor. Stanowisz ciśnienie nauczyciela, gdy pracownicy zadają ci pytanie. Oni zaś wyrażają swoją wdzięczność, zdobywają doświadczenie 10% szybciej za każdy poziom umiejętności, a więc nawet możesz osiągnąć 60%. O. Geniusz motywacyjny. Uda ci się dzięki swoim niezrównanym zdolnościom motywacyjnym potrafisz wydobyć z pracownika to, co najlepsze. Za każdym razem, gdy zmieszasz ich z błotem za pomocą czynnika bądź pracowników, sprawisz, że co? Będą pracowali ciężej. Trwa plugawa pracownik kradnie szybciej. Że nie zazwyczaj pracują oni szybciej. No ja nie może być. Człowiek wykształcony. Na każdym poziomie 15. No to jest raczej coś dla mnie. No i o to chodzi. I o to chodzi, broda. Okej, 1290. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Kolejne hosty. O, idealnie. Tak.
Where would you like to go?
Sprzedaj. Znaczy, wyładuj.
Already on my way.
Awans, awans, porada, porada, porada. W dupie z tymi poradami.